TV Republika nie odpuszcza Kaczorowskiej. Patyra po jej pocałunku z Rogacewiczem dołożył do pieca. Konflikt Agnieszki Kaczorowskiej i Rafała Patyry przybiera na sile. Po oficjalnym ogłoszeniu związku z Marcinem Rogacewiczem aktorka usłyszała niepochlebne słowa na swój temat. Sprawa wkroczyła na drogę prawną, ale to nie koniec afery. Agnieszka Kaczorowska w ogniu krytyki. Za nami niezwykle emocjonujący debiutancki odcinek Tańca z Gwiazdami, w którym Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz po raz pierwszy oficjalnie potwierdzili swój związek. Zrobili to w niezwykle wymowny sposób, o którym nieprzerwanie jest głośno. Po udanym występie na pytanie Pauliny Sykut-Jeżyny, czy są szczęśliwie zakochani, Marcin zareagował jednoznacznie. Nagle bez zapowiedzi przed kamerami zaczął całować Agnieszkę, a ona odwzajemniła pocałunek. Następnie za kulisami dało się zauważyć kolejne wymiany czułości między partnerami. Miłość Agnieszki i Marcina nie umknęła telewizji Republika. W ubiegłym tygodniu aktorka wystosowała przedsądowe wezwanie do telewizji Republika po tym, co powiedział o niej Rafał Patyra. Dziennikarz na antenie powiedział, że Kaczorowska jest kimś na kształt seryjnego mordercy, jeśli chodzi o serca męskie. Tego żąda Agnieszka Kaczorowska. Sprawa nabrała tempa, a jej kulisy szybko ujrzały światło dzienne. Pełnomocnik Republiki, Andrzej Lew Mirski, zabrał głos w materiale opublikowanym w telewizji. Uważa, że słowa Rafała Patyry były żartem. Ten pozew, a w zasadzie wezwanie przedprocesowe, dotyczy kwestii zadośćuczynienia w postaci 10 tysięcy wpłaty na zbożny cel. Myślę, że na psy albo koty, które pozostają w pewnym dyskomforcie i potrzebują pieniędzy. Z mojego punktu widzenia jest to żart po prostu, który został wypowiedziany przez doktora Patyrę, pod wpływem niezaprzeczalnej urody pani Agnieszki, co skutkuje dla niego pewnymi kłopotami, powiedział. To jednak nie koniec sprawy, a Rafał Patyra ponownie zabrał głos. Rafał Patyra odpowiedział Agnieszce Kaczorowskiej. W tym samym materiale, o którym wspomnieliśmy powyżej, wystąpił również sam zainteresowany, czyli Rafał Patyra, która postanowił odpowiedzieć Agnieszce w zaskakujący sposób.
Pani Agnieszka K. w wywiadach prasowych mówi, że jest osobą pamiętliwą. Doceniam uczciwość, potwierdzam, że tak rzeczywiście jest. Natomiast ja nie jestem pamiętliwy. Pani Agnieszko, o całej sprawie zapomniałem już na śmierć. Potwierdzam, może pani całować i kochać, choćby na zabój, kogo tylko pani chce. Pod warunkiem, że będzie to miłość aż po grób. Słowa dziennikarza wzbudziły skrajne emocje, a wszystko przez burzliwą przeszłość Patyry. Dziennikarz zdradzał bowiem swoją żonę, co doprowadziło do narodzin nieślubnej córki. Przyznał jednocześnie, że w jego życiu zawodowym nie brakowało pokus, którym nie potrafił się oprzeć. Mimo swojej historii nie ma oporów, by komentować wybory partnerskie innych.